W Polsce nazywamy go żubrem, naszym dobrem narodowym, flagowym gatunkiem. Mało tego, na całym świecie żubr kojarzony jest z naszym właśnie krajem, bo to Polska właśnie odegrała kluczową rolę w ochronie tego majestatycznego gatunku przed wymarciem, a brakowało naprawdę niewiele. Na świecie za to w języku angielskim najczęściej nazywany jest bizonem europejskim. I tu od razu, nie bez kozery zresztą, nasuwa się skojarzenie z bizonem, bizonem amerykańskim. Podobieństwo tych dwóch gatunków, mimo iż żyją one na dwóch różnych, oddzielonych oceanem kontynentach, jest uderzające i rzeczywiście są one ze sobą bardzo blisko spokrewnione. To wręcz siostrzane gatunki. Idąc dalej tym tropem, zobaczymy, że w Ameryce Północnej, w słynnym U S A, żyje wiele zwierząt bardzo podobnych do zwierząt europejskich, jakby amerykańskich odpowiedników polskich i europejskich zwierząt. Z czego to wynika? Czym one różnią się od siebie? Które są większe, silniejsze, sprytniejsze? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się tym siostrzanym gatunkom zza oceanu i porównamy je z naszymi, polskimi. Zapraszam! Już pierwsi osadnicy na nowo odkrytych amerykańskich ziemiach, zwanych Nowym Światem, zauważyli uderzające podobieństwo niektórych zwierząt tam żyjących do zwierząt europejskich. Były one co prawda inne, były oddzielnymi gatunkami, ale wyraźnie nawiązywały do tych znanych z Europy. W kolejnych wiekach sprawa się wyjaśniła. Ameryka i Euroazja są co prawda oddzielone oceanem, ale nie zawsze tak było. W czasach zlodowaceń, w epoce lodowej, ogromne części światowych zasobów wody były związane w postaci lodu i zalegały grubymi czapami w okolicach biegunów, sięgając znacznie dalej w kierunku równika niż ma to miejsce dzisiaj. Skutek tego był taki, że poziom oceanów znacznie się obniżył, tworząc pomost lądowy w miejscu dzisiejszej cieśniny Beringa. Pomost ten łączył Euroazję z Ameryką Północną, a korzystały z niego nie tylko zwierzęta, ale także ludzie. Indianie, tak zwani rdzenni Amerykanie, przyszli pieszo do Ameryki z Azji, z okolic dzisiejszej Japonii i Chin. Wiele lat przed tym, jak Kolumb przypłynął do Ameryki statkami. Pomost ten był niczym most zwodzony, podnoszony w okresach cieplejszych i opuszczany w czasach epok lodowcowych. Dziś most jest podniesiony, przejścia nie ma. I taki stan rzeczy trwa od końca ostatniej epoki lodowej, czyli mniej więcej od dwunastu tysięcy lat. Oto wyjaśnienie istnienia siostrzanych gatunków. Wywodzą się one ze wspólnego pnia, a resztę zrobiła ewolucja.
Jako że do oddzielenia tych gatunków doszło niedawno, to i podobieństwo jest tu bardzo wyraźne. Bizon amerykański z żubrem jest tak blisko spokrewniony, że może się z nim swobodnie krzyżować, dając tak zwanego żubrobizona, płodnego mieszańca tych dwóch siostrzanych gatunków. Pomimo uderzającego podobieństwa pomiędzy żubrem i bizonem są jednak także i różnice pomiędzy nimi. Czy każdy z Was rozpozna, z którym z nich mamy do czynienia na tym nagraniu? Pewną podpowiedź daje tu amerykański krajobraz, samochody, ale i bez tego widać wyraźnie, że bizon amerykański wygląda groźniej od żubra. Jest nieco większy, silniejszy, a jego sylwetka jest lepiej przystosowana do walk, łeb jest większy. Samce wyglądają jak tarany, jak spychacze. Ich przednia połowa jest zdecydowanie większa od tylnej. Bizony można przyrównać do zawodników futbolu amerykańskiego bądź do zapaśników z szerokimi barami. Są stworzone do walk, do potyczek, do zderzania się potężnymi łbami. Bizony żyją w większych stadach i samce toczą pomiędzy sobą częstsze i bardziej zaciekłe walki niż żubry. Tutaj widzimy podobną sytuację jak na wcześniejszych nagraniach, z tym że w Polsce, z żubrami w roli głównej, nie bizonami. Trzeba przyznać, że nagrania z pędzącymi czy nawet walczącymi ze sobą żubrami robią nieco słabsze wrażenie. Z całym szacunkiem oczywiście dla żubrów, bo wciąż są to piękne i majestatyczne zwierzęta, w dodatku nasze, rodzime, ale chyba zgodzicie się, że są nieco mniej majestatyczne, bardziej krowie niż bizony. Ewidentnie bliżej im do bydła domowego, mniej w samcach testosteronu, tej zadziorności. Ich barki są węższe. Oba gatunki co prawda to zawodnicy wagi ciężkiej, ale żubr do bizona ma się tak jak zwykły osiłek do hardkorowego koksa.
Okej.
Owszem, jest przypakowany, ale bizon w porównaniu z żubrem to prawdziwy hardcore z przerośniętym karkiem. W pojedynku jeden na jednego bizon pokonałby żubra. Jest większy, cięższy, potężniejszy. No cóż, takie są fakty. Tych, którzy są zawiedzeni, być może pocieszy kolejne porównanie. W Ameryce Północnej żyje jeleń kanadyjski, wapiti, z wyglądu bardzo podobny do naszego jelenia szlachetnego. Samce tych amerykańskich jeleni, tak jak i naszych europejskich jeleni, są potężne, silne i posiadają rozłożyste poroże. Oba gatunki są do siebie tak bardzo podobne, że dawniej uważano je za jeden i ten sam gatunek. Jelenia kanadyjskiego uważano za podgatunek jelenia szlachetnego. Oba jelenie mogą się wzajemnie krzyżować i wydawać na świat płodne potomstwo. Badania genetyczne pokazały jednak, że mimo pokrewieństwa są to jednak dwa odrębne gatunki. Tu znów trzeba przyznać, że jelenie kanadyjskie są przeciętnie nieco większe od szlachetnych. Zdarzają się nawet osobniki ważące sześćset kilogramów, ale wszystko zależne jest od regionu występowania, podgatunku i tak dalej.
Samce u obu tych jeleni walczą pomiędzy sobą zaciekle, jesienią w okresie zwanym rykowiskiem. W tym czasie w polskich lasach można usłyszeć taki oto doniosły ryk. W górach często jeży on turystom włos na głowie, gdyż często mylony jest przez turystów z odgłosem niedźwiedzia. Jest bardzo niski, głęboki i niesie się daleko po łąkach i lasach. Nabuzowane testosteronem samce w ten sposób wyzywają rywali do walk, ogłaszają swoje zwycięstwo oraz roszczenia do terenu i samic. W tym ryku kryje się moc, siła i wartość bojowa samca. W większości przypadków nawet nie musi dochodzić do walk, bo już na podstawie samego ryku jelenie oceniają swoją siłę i słabsze byki schodzą z drogi tym znacznie silniejszym. Tymczasem w Ameryce w trakcie rykowiska po lasach niesie się taki oto odgłos. Owszem, piękny, bardzo melodyjny, wręcz fletowy. Ale w zestawieniu z grubym głosem jelenia szlachetnego z Europy brzmi jak śpiew kastrata. Jak śpiew łani, jest jak sopran w porównaniu z basem jelenia szlachetnego. A to przecież bas jest synonimem siły, męskości i władzy. Zabrzmiało nieco szowinistycznie, ale w naturze siła i testosteron ma podstawowe znaczenie w rywalizacji. Jeleń kanadyjski, mimo iż większy, potężniejszy i silniejszy od jelenia szlachetnego, co mogłoby sugerować, że będzie ryczał jeszcze niżej i jeszcze bardziej basowo, o dziwo w ogóle nie ryczy, bo ten odgłos trudno w ogóle nazwać rykiem. To bardziej śpiew, pisk, jodłowanie. No cóż, niezbadane są wyroki ewolucji. Spójrzmy teraz na północnoamerykańskie wilki. Znów biją nasze pod względem wielkości, zwłaszcza wilk kanadyjski, największy ze wszystkich współczesnych wilków. Wilki amerykańskie i europejskie zaliczane są do tego samego gatunku, a zatem inaczej niż w przypadku jeleni, żubrów i bizonów. W Ameryce żyje kilka podgatunków wilka szarego, z których największym jest właśnie wilk kanadyjski. Osiąga osiemdziesiąt, a czasem nawet sto kilogramów wagi. Podgatunek wilka szarego żyjący w Europie, w tym w Polsce, to wilk europejski. Zazwyczaj waży około sześćdziesiąt kilogramów.
Wilki kanadyjskie to najliczniejszy podgatunek ze wszystkich podgatunków wilka szarego. Zamieszkuje surowe, północne obszary północnej Ameryki. Zmaga się z ostrymi zimami, głębokim śniegiem, a jego ofiarami padają tak wielkie i silne zwierzęta jak bizony czy potężne amerykańskie łosie. Przejdźmy zatem od razu do nich. Z łosiami sprawa wygląda podobnie jak z wilkami. W Ameryce Północnej żyje kilka podgatunków łosi i są one bardziej okazałe od łosia europejskiego. Łosie amerykańskie słyną nie tylko z dużych rozmiarów, ale także z pięknego, rozłożystego poroża, na które składają się dwie okazałe, czasem gigantyczne wręcz łopaty. Największe łosie na świecie żyją na Alasce i osiągają ponad dwa metry wysokości w kłębie. Rekordowy, monstrualnych rozmiarów osobnik został znaleziony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku na Alasce i mierzył dwa metry trzydzieści cztery centymetry w kłębie. Ważył osiemset dwadzieścia pięć kilogramów, a jego poroże miało rozpiętość sto dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów, a zatem bez mała dwa metry. Znów przy tych amerykańskich gigantach łosie europejskie wypadają blado. Co prawda odkąd wprowadzono moratorium na odstrzał łosia w Polsce, spotyka się coraz bardziej okazałe poroża u krajowych osobników, ale uczciwie trzeba przyznać, że mimo wszystko daleko im do amerykańskich rozłożystych łopat. Już na pierwszy rzut oka, na zdjęcie czy nagranie widać, czy mamy do czynienia z łosiem amerykańskim czy europejskim. Nasze łosie, zwłaszcza samce ze swoimi badylami, bo tak przez myśliwych nazywane są te mniejsze poroża, wyglądają jak osobniki młode, nierozwinięte, jakby nie były jeszcze w pełni dojrzałe. No dobrze, dosyć tych zniewag. Nie może być tak, że wszystkie nasze zwierzęta są mniejsze, mniej okazałe od swoich amerykańskich kuzynów. Ryś euroazjatycki. Tak, to jest nasz lider w tym rankingu. Król swojej kategorii. W Ameryce są aż dwa gatunki rysia, ale oba są znacznie mniejsze od naszego, największego ze wszystkich czterech gatunków rysia na świecie. Amerykański ryś rudy, znany bardziej jako bobcat, jest co prawda bardzo waleczny, ale tylko niewiele większy od naszego żbika. Natomiast amerykański ryś kanadyjski, choć znacznie większy od bobcata, to mimo wszystko wciąż mniejszy od rysia euroazjatyckiego występującego w Polsce. Samce rysia kanadyjskiego osiągają wagę siedemnastu kilogramów, natomiast ryś euroazjatycki trzydzieści, a nawet trzydzieści pięć, a zatem niemal dwa razy więcej.
Oczywiście potraktujcie te zawody z przymrużeniem oka, bo w naturze waga czy rozmiar, czy nasze ludzkie odczucia i wrażenia tak naprawdę nie mają większego znaczenia. Liczy się dostosowanie. Kontynent europejski pod wieloma względami różni się od amerykańskiego i to jest główna przyczyna różnic pomiędzy tymi siostrzanymi gatunkami i podgatunkami. Każda populacja, którą rozdzielić na dwie części, po czasie stworzy dwie różniące się od siebie grupy. Najpierw podgatunki, potem osobne gatunki, a potem rodzaje i tak dalej, i tak dalej. Niedźwiedź grizzly to bliski kuzyn naszego europejskiego niedźwiedzia, podgatunek niedźwiedzia brunatnego. Grizzly jest nieznacznie większy, ale to wciąż ten sam gatunek co i nasz niedźwiedź. Oto bielik amerykański, podobny do naszego bielika, największego z naszych ptaków szponiastych. W przeciwieństwie do naszego bielika, biel jego głowy jest wyraźna, czysta, a reszta jego piór jest ciemnobrązowa, wręcz czarna, co efektownie kontrastuje. W systematyce określany jest jako osobny gatunek. Borsuk amerykański także przypomina naszego borsuka europejskiego, ale zaliczany jest nie tylko do odrębnego gatunku, ale też odrębnego rodzaju. W tym przypadku pokrewieństwo jest nieco dalsze niż w przypadku wcześniejszych zwierząt. Tak czy inaczej wciąż wyraźnie widać, że zwierzęta te wyodrębniły się od wspólnego niegdyś pnia. Oba należą do rodziny łasicowatych. Wspomnieć też warto dwa gatunki bobrów, które istnieją na świecie. Bobra europejskiego i bobra kanadyjskiego. Oba dzieli ocean, ale są do złudzenia wręcz podobne do siebie. No cóż, jak widzicie, przyroda amerykańska w znacznym stopniu jest odbiciem przyrody europejskiej, bądź odwrotnie. Pomost lądowy, który na Morzu Beringa co jakiś czas to wynurzał się, to chował się w odmętach fal, był żyłą, która co jakiś czas umożliwiała transfuzję krwi pomiędzy tymi dwoma odległymi kontynentami. Tym tropem można prześledzić cały świat przyrody i tym właśnie między innymi zajmują się biolodzy systematycy. Wszystkie kontynenty tworzyły niegdyś jeden megakontynent, który stopniowo się rozpadał, oddzielając od siebie żyjące na nim zwierzęta. Jedne oddzieliły się od swoich kuzynów całkiem niedawno, inne dawniej, a jeszcze inne bardzo dawno. To dlatego odizolowane kontynenty, zwłaszcza te, które oddzieliły się najdawniej, są przykładem najbardziej unikatowej, niepowtarzalnej przyrody. Geografia, dryf kontynentów, pomosty lądowe – to wszystko ma kluczowy wpływ na kształt drzewa życia na Ziemi, na wygląd gatunków. Geografia jest bezpośrednio powiązana z ewolucją, co zobaczyliśmy także w dzisiejszym odcinku, porównując przyrodę europejską z amerykańską. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.